List Marka do Uli. Ula, gdzie mój krawat? Ula, gdzie moja szczoteczka? Ula, czy to ważne? Jesteś tam jeszcze, Ula? Gdzie jest kasa z pięćset plus? Nie mam teraz czasu i wiem, że całuję najmocniej i najlepiej. Mógłbym mieć każdą. Nie byłaś kiedyś Natalią? Yy, muszę, yy, muszę iść. Jestem jak glonojad. Nie wywołuj presji. Ładny garnitur? Yy, bardzo, bardzo cię kocham. Wolę, jak milczysz. Muszę, dom jest mój, a miało być tak pięknie. Tu twój, twój gibon pospolity. Seba pożyczył mi auto i znowu przyszło mi płakać. Ty wracasz do Rysiowa. Muszę jechać do firmy. Jesteś moim całym życiem. Jesteś moim życiem. Widzę cię z doktorkiem, kocham cię. Czy to znowu Artur? Chcesz się przepychać? Musimy zaplanować nasze rozstanie. Nie czeka nas już nic dobrego. Będę mieszkać w kuchni. Artur do Afganistanu, ja grab. Nie mam siły rozmawiać. Yy, rozwód z orzeczeniem winy? Czy mnie słyszysz? Ty brzoza! Gdzie jest Nadia? Tylko z tobą mogę ja grab. Dostałem staż w Londynie. Gdzie Antoś? Nadia, kocham cię, córko. Piotr to mój ulubiony lekarz. Kocham Artura. Chciałam, chciałem z tobą porozmawiać. Nie mów do mnie, Paula. Nie zdradziłaby mnie. Ile to trwa? Masz krzywe nogi, ale podobasz mi się. Ale Artur jest the best. Doręczyciel towaru. Kocham, ale muszę, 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 nie mogę zapomnieć. Idę do lekarza. Ula, ale ja muszę, ile dałbym, by zapomnieć? Gdzie zdjęcia z wakacji? Gdzie twoja godność? Wiola nie pomoże. Daj mi wskazówkę, jak poderwać Artura. Powiem twojemu ojcu, co to jest godność. Wytłumacz mi. Turek dzwoni do ciebie. Artur powiedział mi, nie mam już wyjścia. Zasługujesz tylko na Bartka. Musisz się wyprowadzić. Że mnie nie kochasz, bardzo mnie zawiodłaś, chodź na krówki. Cholera, mam dyżur. Ale dalej cię kocham, Ula. Czekaj, mam nową córkę. Moja ciemność w światełku. Ale czy to ważne? Porozmawiajmy. Ty będziesz mówić. Uciekam do Leśnej Góry. Poznaj Emilię. Śnił mi się Artur. Dominika jest lepsza. Muszę. Milcz, jak do mnie mówisz. Chcę zrobić testy, iść po jajka. Jestem trochę... Kupić ci zioło? Zrobisz pierogi, bo Paula chce omlet. <laughs> Mm. Paula ma klasę. Kupiłem cały tir mleka. Już nigdy nie wyjdziesz z domu. Brzmi jak groźba? Zamykam cię. Nie spotkasz się z nim. W kominku się nie pali. Wstawiam kraty w okna. Naszym lekarzem będzie chcę, ale nie mogę. To nie groźba, kochana. Marcin Molenda porąbie te meble, bo jadę w Bieszczady. Koniec tematu. Zamykam się na zawsze. Ogarnij dzieci, ogarnij się. I weź się w końcu w garść.
Kochanie, może naleśniczka? Ja muszę do Belli. Ogarnij się, a nie, to omlet. Jesteś niewdrożona. Czas na zupę pierogową. Gdzie jest Antoś? Zostań z dziećmi. U swojego ojca, tak, zapiekanka z pieczarkami, pracuje w Leśnej Górze. Kocham cię i dzieci i mam dziecko. Skąd wiesz o Dominice? Jadę do pracy, <laughs> idę złamać nos Arturowi. Emilka jest taka śliczna, a ja mam nowe. Artur, przyjacielu, zostaniesz z dzieciakami dzisiaj? Kocham Artura, nie ciebie. Nie chcę ciebie takiej, Artur życiem. Od teraz tworzymy trójkącik. Ja, Artur i Paula. Nietypowa rodzinka. Czas na wojnę. Pamiętasz, jak karmiliśmy kaczki i jadłaś tę bułkę? Może kupimy kaczki? Szkoda, że się nie udławiłaś wtedy. Jedziemy do spa. Nie mamy żadnego zwierzaka, jak twe oczy zielone. Lepiej chodźmy na zapiekanki. Ula, weźmy kota, ale ja wolę krówki albo psa. Dasz spróbować zioła? Odkryłem twoją plantację. Nazwiemy go Artur albo kozę. Pod naszym łóżkiem. Trzymam, porysowałaś mi auto i kupiłaś nowe buty. Kto cię uczył parkować? Ubrudziłaś tapicerkę. A co z kaucją Adama? Jeszcze nie skończyłem. Nie jadłem obiadu. Muszę... Idę się nawalić. Z Józefem. Dobra, Ula. Kocham Artura. Nalewka to napój bogów. O smaku brzozy. Zostanę mnichem, wstępuję do klasztoru i będę mieć tam to koniec. Gdzie jest mój telefon? Dzwonię do Aleksa pożyczyć strój mnicha. Ale nie mam czym. Daj mi swój. Yy, lasagna jest zimna. Mogę ci sprzedać, zrobię zupę pierogową. Zgłoszę twoją usterkę. I dodam dużo soli. Wymienia mi cię, lubię gotować z Arturem. Na Klaudynę. Już mi się nie zepsujesz. Ruskie bez ziemniaków? Może w końcu się poznamy po tym liście, co? Najlepsze są szpitalne memy i bez chińskich znaków. Brzydula memes to życie, a ja kocham hu. Grzyb Aleksa był twardy. Yy, zapisałem się na chiński. Mam dziurawe skarpetki i zgubiłem krawat. Kropka Wojtka jest świetna. Będzie nowa kolekcja. Taka idealna na zimę, eco-friendly. Śnieg już sypie, idziemy morsować. Koszula w kolorze oczu, rosół drobiowo-wołowy. Wiem, że granatową koszulę i brązowy garniak zużyłaś wszystkie cekiny. A ja odkryłem plantację twoich brudnych skarpetek pod łóżkiem. Nie wybaczę ci, bo wyprowadziłaś się do gościnnego. To sobie sama piesz. Nie mamy suszarki, więc Dominika to piękne imię. Ula, chodźmy do palmiarni. My tak lubimy popieprzyć. Palma to margaryna. Ja samochód prowadzę najpiękniej. Dzisiaj oglądam mecz. Porzućmy wszelkie konflikty. Jesteś toksyczną żoną, Urszulo. Wolę Aleksa za męża i pojedziemy w to miejsce nad Wisłą niż ciebie za żonę. Dobitnie powiedziałem, odkładając solniczkę. Wykopmy fajka pokoju. Zajarałbym z tobą, Urszulo. Chcę z tobą porozmawiać. Wybrałaś jaranie z Arturem.
Zesrałem się w zbroję. I co teraz począć? Trzeba było poślubić Piotra. Zapalmy razem jointa miłości. Wiem, że Kuba jest Piotra. Nie zawrócisz kijem Wisły. Męża ma się raz. Wciąż jedno wiem na pewno. Krówki na śniadanie i ty na kolację. Paulina byłaby lepszą żoną. Ula, wolę jak milczysz, bo nie jara dok- z dok- bo nie jara z doktorkiem. Po co się żeniłem? Lepiej wychodziła nam przyjaźń. Też chcę zapalić. Szkoda mi tylko dzieci. Dzieci są jeszcze małe. Niestety na jointa nie zaprosiłaś i nie zapalę. Zagramy w biznesy? Wtedy te drzwi zamknąłem. Znowu dam ci wygrać. I wszedłszy do, do sypialni, mój pionek jest czerwony. Wielmożna kobieto życia. Mega, tylko Ula, nie oszukuj i, i, i bądź zawsze szczera. Już nie segreguję śmieci, bo robią to dzieci. Jest jeszcze nadzieja, że znajdą coś do jesteś fałszywa wciul. Yy, Paula chodzi do fryzjera. Chcesz coś z Avonu? To idę do domu. A kupiłaś tam mleko? Było za daleko? Antoś będzie płakał. Zwiąż włosy, jak gotujesz. Za słabo dostałem grzybem. Do cholery Ulka, nasza Julka jest mądrzejsza. Będzie dziś zupa pierogowa, bo my sobie lubimy przypieprzyć. Zainstalowałem nową apkę. Dzieci będą cierpiały najbardziej i będę cię śledzić. Tinder się nazywa. <laughs> I to jest gruba ryba. Od jutra biegam razem z Anią. Ja wybaczam tobie wszystko razem z Arturem. Mam już adidasy i dresy i kilo kiełbasy. Zjadłbym żurek z kiełbasą. Ym, kupię ci nową piżamkę. Zróbmy dziś ognisko. Porozmawiajmy szczerze. My ci wybaczamy. Niech latają talerze, kubki, klocki, szkoda porcelany. A nie, nasze kubki się nie tłuką. Mam już dość Lego Duplo. Wychodzę stąd. Muszę się przewietrzyć, idę do Seby. Szklarz wstawił szybę. Wiola musi zapłacić. Jak to nie ma? Nikt nie podlewa kwiatów, ekspres nie działa, wszystko się zepsuło. Kawę kupię na mieście, ale miłości nie ma i nie będzie. Kawę robi mi Nadia, idę spać, dobranoc. Jutra nie ma. Daj buziaka, a wybaczę. Dziękuję, skończyłem. Nadia za dużo wypiła, muszę, muszę, muszę pić. Ale wszystko pamięta. Kurs euro znowu spadł, znowu przyszło mi płakać. Zostaniesz twarzą kolekcji rozwodowej. Bilobil na pamięć. Wyjeżdżam z Paulą teraz. Rogut coś zaśpiewa, Wiolka zatańczy, zasłużyłem na telekamerę, bo zrobiłem aferę i to dziś nie minie, bo jestem z mafią w Wołominie. Jutro jadę do Rysiowa, dawno tam nie byłem. Grzejnik znowu naprawiłem, kominek to atrapa. Czekam jak stójkowy, nie teraz, później pogadamy. Chcę tylko popatrzeć. Ula, strzyka w karku? Kocham cię do cholery, ale nie byłem szczery. Sprawa wagi kosmicznej. Było lirycznie, wyszło tragicznie, bo dostałem na piśmie, wyciskarka jest pod patelniami. Zrobię sok z pomarańczami. A ja nawet nie wiem, gdzie są patelnie, bez ciebie nie odnajdę się w tej kuchni. Już wszystko mi jedno i oczy mi bledną. Ja cały czas miałam, ja, miałem japonki na oczach. Otwieram oczy na to, co między nami było. I jest nadal, bez ciebie nic nie ma sensu.
Ale kto jak nie my? My to jedność. Weź mnie na zapiekanki, gdy jest już ciemno, niech ciąg dalszy trwa sielanki. Ula, z byka spadłaś! Wyciskarka jest pod patelniami, zrób mi soczek. Będzie jaja. Nie wyszło nam. Nie lepisz pierogów? Wielkieś mi uczyniła pustki. No lep te pierogi, wyżyj się wreszcie, daj mi żyć, moja droga Urszulo. W całym życiu moim bez ciebie jestem nikim. Ula, bo ja muszę zjeść w końcu te pierogi. Wyjeżdżam w Bieszczady dziś. Czuję się bardzo zraniony. Nie, nie możesz uciekać, to niszczy od środka. Ty i dzieci, to ja, to całe nasze życie, a bez ciebie nigdy więcej nie pamiętasz pokaz gusto. Ulka, ty jesteś jak ten pokaz. Kocham cię, Ulka. Porozmawiajmy i zapomnijmy o tym Arturze. Zacznijmy nowe życie w Bieszczadach. Tylko my, nasze dzieci we Włoszech i nasz kochany kot, Rudy Roko. On jest wspaniały. Tam zbudujemy nowy dom, cały drewniany, z bali będzie piękny. Zobaczysz, Ulka, z tobą wszystko, a bez ciebie nic. Pamiętasz, ktoś mi to ciągle powtarza. Więc nie bądź taka, daj się porwać. Będziemy karmić kaczki. Będziesz jeść bułkę, pamiętasz nasze wspaniałe rozmowy? Na Libor i Wibor. Ula! Kocham twoje zielone włosy i przepiękne oczy. Ale dlaczego je zasłaniasz tymi paskudnymi okularami? Zacznij nosić soczewki. Masz takie piękne oczy. W tych oczach się zakochałem i te oczy kocham do dziś. Aż chciałbym je wydłubać. Śniłaś mi się znowu, to nie było miłe. Kupię ci krówki, krówki ciągutki dla ciebie. Gdzie masz skarpetki? Twoje zielone skarpetki pasujące do twoich włosów inne się nie liczą, kiedy ma się tę jedyną. Z tobą wszystko, a zarazem bez ciebie nie mam siły oddychać. Ani to nie sen, to rzeczywistość. Skrzecząca rzeczywistość. Dajesz mi tlen, dajesz powietrze. Bez ciebie nie zdołam oddychać jeszcze, Ula. Moja Ula, jak ja ciebie kocham. Kocham twoje oczy zmęczone, jak jeziora zimą zamrożone, twoje malowane usta rozpusta. Ula, kocham cię bardziej niż samochód, który ukradł mi Bartek. Jesteś dla mnie wszystkim. Chcę nowe auto, sportowe auto, tylko moje. Ulepimy dziś pierogi? No chodź, zrobimy to. Z tobą mogę wszystko. A najbardziej jeść truskawki. Ale nie mam pieniędzy. Ale jak jesteś, to, to... A jak cię nie ma, to już w ogóle zostaw Artura, przytul mnie. W czym on jest? I buziaka mi daj. Ula, no do cholery, jak ja ciebie kocham. Tego nie wie nikt. Że zdradziłem cię, Urszulo, jak lepiłem, lepiłem pierogi truskawkowe i przesoliłem i przepieprzyłem i wyszła zupa pierogowa. Bardzo chciałbym ci wybaczyć, ale zraniłaś moje uczucia i miłość.
Kocham cię, twój Mareczek. Kocham, kocham, kocham i nienawidzę. Nadia znowu się upiła, a ja z nią to... To wszystko przez Artura. Chcę mieć żonę, która mnie rozumie, a ty rozumiesz mnie. Powiem ci, że chyba za dużo pracuję. Wszędzie widzę Artura. Moja kochana, tak dzielnie walczysz. Z tą włoską mafią, z tym Chińczykiem, z Febo rodziną. Walcz, kochana, walcz. Ja cię dopinguję w domu, z naszymi dzieciakami. Dopóki po drugiej stronie jest człowiek, wszystko da się załatwić. Uda ci się. Kto jak nie ty? Jestem świnią, ale nie wiem, czy lepiej być świnią, czy kanarkiem. To ja powinienem walczyć z kłopotami. A uciekam ze statku, który tonie. Jestem taki bezradny. Kocham cię i nienawidzę. Przez tego hipisa, co ci zioło podał. Moja Ula nigdy taka nie była. Nie paliła, nie przeklinała. Boże, coś ty mi uczynił. Oddaj mi z powrotem moją Ulę! Przeczytaj Paragoniki Dobrzańskiego, tam jest cała prawda. O nas, o tobie i o sianie dla stworów leśnych w pomiechówkowym żłobie. Idę w kąt popłakać. To tak boli, kuje, jak ostry nóż. Chcę zapomnieć o tym, co było, ale wylało mi się paliwo. Bak pusty, pojadę autobusem, spełnię twoje marzenie i dostanę mandat. Nie chcę twoich krówek, bo się ciągną i przez to plomby mi odmokną. Zrobią z tego mema na brzydula memes. Bardzo cię nie kocham. Żartowałem. <laughs> Hehe. Wyjeżdżam do Leśnej Góry. Lecisz z grubej rury, bo nie smakują ci moje konfitury. Biorę ze sobą dzieci. Po drodze wywalę śmieci. Kupię nam truskawki. Od Seby wezmę czekoladki. I na końcu cię przeproszę. Więcej płaczu już nie zniosę. Dlaczego muszę ciągle płakać? Wracam do Pauliny. Ciao! Kochałem cię moimi myślami. Całymi dniami i nocami z tobą wiązałem swe nadzieje, ale nie! Miłość nas rozgrzeje, albo nie. Gdyby nie ty, dalej miałbym Lexusa. Teraz nie mam kasy, nawet na malucha. Ale jestem romantyczny, Ula. Ty mnie kochasz jeszcze? Czy już tylko doktorek? Jak tak, to mi powiedz, bo już nie mogę. Cierpię okropnie i się miotam z kąta w kąt, gdy jesteś w pracy, ja śpię. Jeśli mnie nie kochasz, to pojadę do Leśnej Góry. Gdzie nie spojrzę, tam widzę ciebie. Mam nadzieję, że ty też. No dobra, nie pojadę. Jeszcze mnie widzisz, jeszcze mnie czujesz. Wiem, że zawaliłem, ale ty też. Jak, jak dalej żyć, powiedz proszę, powiedz mi, daj, daj szansę nam, bo bez ciebie to nie ten świat. Ula, ja z tobą wszystko, bez ciebie nic. Przecież wiesz, że cię kocham. Może przyjdzie taki dzień, że powiesz, że mnie kochasz, bo z n z oczu łzy me zmywa. Zmywają, w moim sercu pustka tkwi. Wszyscy się przytulają, jak niedawno ja i ty. Ula, byłaś słońcem mego dnia, uskrzydlałaś mój świat co dnia. Myślę, czy z tej złości ulepisz w nocy pierogi, czy znów się wymkniesz, czy znów będziesz ściemniać. To tak boli, Urszulo. Nie jestem pewien, kiedy ci wybaczę, bo wiem, że kiedyś tak. Bo życie bez ciebie to nie życie, tylko cierpienie. Bez ciebie nie mogę żyć, bo potrzebuję ciebie jak roślina wody, jak parówka.
Musztardy, jak Adam, terapii, jak widzowie B dwa alkoholu. Kurde blaszka, proszę, pogadajmy, na rozstanie mamy czas, jeszcze poczekajmy. Choć znów się mijamy, jak na zakrętach. Po burzy przychodzi spokój. Albo doktor. Piotr z Bostonu. Nie, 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 o czym ja myślę? Precz z mojej pamięci. Żaden doktor, żaden Piotr. Nikt nie wyjdzie do zawsze lubiłaś lekarzy. Przestań wreszcie o nich marzyć. Pomyśl o nas. Co możemy stracić lub co możemy zyskać razem. Bo tylko razem dajemy, uwierz mi. Razem rozwiążemy wszystkie problemy. Dobrze, że jest Rudy. On zawsze mnie wysłucha. Pamiętasz, jak razem zabraliśmy go ze starej szopy? To ty, Uleńko, nazwałaś go Roko. Dlatego go tak kocham. Wszystko, co z tobą jest piękne. Dziękuję, skończyłem. Nie wszystko jest takie, jakim się wydaje. Cytat z książki Cień Gwiazdy, którą Ula dostała od Marka. A Marek od Pauliny. Paula kupiła w Empiku, bądź już tylko moja, a Artur niech szczeźnie. Bo on ma być lekarzem, a nie opiekunem dusz. Czy mam się z nim odpowiednio zająć? Bo to mnie jak z Piotrem napadną na dresy. Niech twoja dusza zostawi mnie, ja się nią zaopiekuję, bo inaczej zwariuję. Antoś nasz kochany pierwsze kroki stawia, taki mały, słodki szkrab. Pisze ten list chyba całą noc, ale wyszła z niego moc. Myślę, że na wypowiedzeniu się skończy i nie zdąży nigdzie wyjechać ani odejść z firmy. Miejmy nadzieję, że nie opuścisz mnie. Bo ja tak cię strasznie potrzebuję, zawsze cię potrzebuję, tylko że ja cię bardzo, bardzo nie kocham, Ula, tracić. Niech będzie znów P S. Gdzie te pierogi? E, mam pytanie, ulepimy dziś bałwana albo zrobimy coś innego, coś nowego, niesamowitego, naszego, czyli cyk, cyk, pum, pum. Na zgodę, co ty na to? To biegniemy na maraton? No dawaj, Ula, jakby co kupiłem krówki i nie są anyszkowe i nie ciągną się tak jak te twoje. Nie gniewaj się, chodź, razem poszukamy twoich zielonych skarpetek, moja paprotko.